Nawet trylion złotych. Tyle bogactw leży pod naszymi stopami. Wykazywaliśmy to w jednym z poprzednich odcinków wraz z inżynierem Krzysztofem Tytko. Z bogactw tych nie tylko nie korzystamy, ale obecnie znalazły się one w wielkim niebezpieczeństwie. Wszystko wskazuje na to, że nasze zasoby naturalne zostaną niedługo przejęte, zostaną nam odebrane, sprzedane za bezcen. A szkoda, bo według różnych szacunków na każdego Polaka przypada od 5 do nawet 30 milionów złotych w złożach naturalnych. Czy po raz kolejny Polacy pozwolą się oskubać? Już za kilka dni dojdzie do kluczowego przejęcia, które ma te nasze wielkie narodowe nieszczęście zapoczątkować. PGNiG, do którego na wyłączność należy prawo do wydobycia naszych bogactw naturalnych, za chwilę zostanie przejęte przez Orlen. Orlen w ten sposób nie tylko kupuje PGNiG, ale wszystkie koncesje na wydobycie, jakie PGNiG posiada, a ma ich całkiem sporo. Sam Orlen, kiedy już wchłonie PGNiG, będzie natomiast łakomym kąskiem do przejęcia przez zagraniczny kapitał i wielkie międzynarodowe korporacje. Panie Krzysztofie, lada chwila, lada dzień dojdzie do wielkiej fuzji, połączenia PGNiG i Orlenu. Orlen przejmie PGNiG. Co to dla nas oznacza?
To oznacza, że Skarb Państwa utraci w dużej części kontrolę nad najbardziej perspektywiczną spółką, jaką jest PGNiG, bo będzie miał już akcji w tym połączonym koncernie nie 72%, a odrobinę więcej niż 50%, czyli oddajemy tym sposobem przyszłą dywidendę kapitałowi zagranicznemu i dochodzi do dalszej pauperyzacji polskiego społeczeństwa z tego tytułu, że korzystać z wszystkich zysków będą nasi kolonizatorzy, którzy ulokowali się w tym nowo multienergetycznym koncernie.
Orlen za drobny fragment prawdziwej wartości PGNiG, bo PGNiG zarządza naszymi olbrzymimi zasobami naturalnymi, przejmuje tą spółkę, tak, za drobny ułamek jej wartości, a następnie sam naraża się na to, że będzie po części wykupywany, wywłaszczany, tak, czyli stopniowo dochodzi do wywłaszczenia polskiego społeczeństwa z jego bogactw naturalnych, bo to przecież jest nasza własność.
Tak.
Proszę Państwa, w tej chwili puszczę Wam fragment filmu, a pod moim materiałem będzie wskaźnik, czyli nowocześnie nazywa się link, pod film jeden z najważniejszych w ostatnim czasie. Chodzi o uratowanie resztek tego, co my mamy, naszego dobra naturalnego.
Przegraliśmy bitwę, a nawet to nie była bitwa, tylko żeśmy nie wiedzieli, po cichu praktycznie złoczyńcy oddali to największe pokłady w świecie, oficjalnie znane miedzi, obcym, w obce ręce. Nie będziecie mieli emerytury. Wygubią was, bo nie ma skąd pieniędzy, a biliony dolarów idą w obce ręce. To tak jak nie pozbyli się naszych pokładów miedzi, tak w tej chwili, za chwilę pozbędą się węgla, ropy, gazu, następnie pierwiastków ziem rzadkich, nic już nie będzie. I wezmą się w końcu ostatecznie za nas. Właściwie to doprowadzą do tego, że sami będziemy się ścigali, bo będziemy, jeden drugiemu będzie kromkę chleba zabierał. Z pleców zdzierał łachy, żeby było cieplej, bo to zima będzie. Pozdrawiam Państwa. Bardzo proszę i być przygotowanym, że 10 października najprawdopodobniej spotykamy się pod Sejmem. W końcu to wchodzi o wasze dobro. Abyście mieli godne emerytury, godne pensje, a nie będziecie żebrać. To jest dla was, waszych dzieci, wnuków, wszystkich waszych najbliższych, czyli dla was samych. Pozdrawiam.